Matko Boża, tę modlitwę składam w Twoim niepokalanym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączę moje cierpienie i mój krzyż, i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich Bogu z Twoim krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalaną Mamę Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez bolesną mękę Twoją i krew, którą wylałeś za nas, sami na krzyżu, przez Najświętszą Agonię Twoją, przez miłosierdzie Boże, daj łaskę zbawienia duszom, dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmogący, wieczny Boże, osłoń nas przed oczami złych duchów. Zechciej posłużyć się chórami anielskimi, aby one zablokowały i odcięły możliwość wpływu działania demonów, szatana, złego ducha wszelkiej maści, każdego rodzaju, na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, pracy i tym podobne. Spraw w swej łaskawości, o wieczny Boże, Trójcy Świętej Jedyny, aby nasza modlitwa, praca, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen.